SzejkeR TrójmiastO pozdrawia serdecznie Was wszystkich. Ludzi z Ukrainy, z Rosji. Cerkwie serdecznie pozdrawiam. Dostałem na pamiątkę. Eee, co bym wam tam powiedzieć jeszcze? Ciężkie życie. Dzisiaj jest tak zwana cela, a,la piwnica. Cela jak izolatka. Tak żyjemy. Niestety. Nikomu nie polecam, nawet najgorszemu wrogowi. Pozdrawiam ludzi z Londynu, Berlinu, jak ja to zawsze nazywam. Francja, Włochy i gdziekolwiek tam jesteście. Holandia, Amsterdam. Tak to wygląda. Życie polskiego Polaka. Na bezdomności? Mam taką małą awarię. Nie dość, że kamery i wyświetlacza, bo telefon mi spadł. Także tutaj na całym obszarze mam niezłą siatkę. Chciałem podziękować serdecznie za gift. Eee, odnośnie maszynki do golenia innych tam tak zwanych środków przydatności użytkowej w codziennym życiu. To już podziękowałem. Jak to się mówi, zobaczymy, co przyniesie dzień. Od was więcej nic nie wymagam. Nie proszę. Sami macie maila. Sami macie wszystko. To jest tylko wasza wola. Ja tego nie wymagam, bo jak to mówi Polaku, radź sobie sam. Sam sobie wybieraj swój los. Sam radź sobie. Może pichuj. To kombinuj. Wyszło jak wyszło. Dobra. Jak to mówią, zmówię sobie pacierzyk. Miłego wieczoru. Trzymajcie się ciepełko. Pozdrawiam was ciepełko. Dziękuję wam za wszystko. Za miłe słowa. Za słowa otuchy.
Aby do góry. Nie na dół. Jak ja to zawsze mówię. Zero hejtu. Trzymajcie się. No chłopaki, dobranoc. Sorry, że o tej godzinie. No ale hej.